Praktycznie.
No nie wszystko, odbijamy tam niektóre rzeczy, nie?
No, no, no.
Ale takie ważne dla nich rzeczy to już powoli polecam. Wracają tymi samolotami od ciebie.
Ja.
No dobra, brat tu widzę, że idzie.
Ja, ale przy tym David, nie?
No.
Żelaję.
Wybieg na co? Co on tam robi? Ty. Chodź, co on robi? A, stara chata. Piękne wspomnienia. Ale przyda się jako zapasowa. Yy, witaj, brat.
O, czy, czy, cześć Davidzie, cześć Davidzie.
Cześć. Yy, co, masz jakąś chrypę czy coś, bo inaczej brzmisz.
No, kurde, gardło, gardło mnie boli, wiesz, byłem na koncercie i tak się darłem.
A, dobra, dobra. Słuchaj, bo ogólnie to zaprosiłem cię dlatego e, na spotkanie, żeby pogadać o paru kwestiach, nie? Yy, najlepiej możemy w sumie przy piwie jakimś czy coś, to ja tam wezmę jeszcze z, z lodówki. Dawaj to, i, to idziesz tutaj czy na kanapę? Gdzie gadamy?
A dobra, w sumie tutaj, tutaj dawaj.
Dobra. O, piwo dobre, dobra, odstawię tutaj.
To, dobra.
E, no słuchaj, e, stary. Ogólnie to ten, e, zawołałem cię tutaj do, tutaj do starej chaty, e, bo ogol- ostatnio ten, słyszałeś pewnie o tych wszystkich akcjach z Mortanirami i innymi, ale też pomagałeś na dużo ostatnio e, i też po prostu chciałem się zapytać, czy czegoś potrzebujesz i tak dalej, bo też ostatnio się na akcję nie braliśmy i tak dalej.
No. No.
I czy może...
Wiesz, czego ja potrzebuję, Davidzie?
No, czego?
Ostatnio czuję się strasznie sam. Nie mam baby. Nie wiem, gdzie ją znaleźć. Jak ja mam znaleźć babę?
Ja nie wiem. Ale ogólnie jest jedna sprawa. E...
No.
Ty, czekaj, słysza, słysza, słyszałeś to?
Czego ci potrzeba, Davidzie?
Ktoś pukał do drzwi.
No, chyba ktoś pukał.
Tak, zaraz sprawdzę, poczekaj tu.
Dobra, dobra, dobra.
Halo? Halo, ktoś pukał? Ty pukałeś? Nie? To nie wiem. E, fałszywy alarm, chyba ktoś, po, chyba ktoś pomylił domy.
E, no, a...
Ty, a co ty robiłeś?
No, dobra. Nie, kurde, wiesz co, musiałem się napić, bo miałem mało piwa, to sobie trochę ci wziąłem.
No dobra, tylko czemu ty tam brałeś moją szklankę?
No mówię ci, że kurde, ty miałeś, a nie chciałem, to bez butelki wypijać.
No dobra. Eee, no to wracając, tylko daj mi się, ja się napiję i powiem ci dalej, co, co więcej, co robimy.
Dobra.
Ty, <coughs> co jest ty? Co jest ty?
Kurde, to chyba za dużo dla ciebie procent, Davidzie. Aż się, kurde...
Co tam było?
No, chyba za dużo procent dostałeś.
Ty, czekaj, y, pójdę się ten, do swojego pokoju, muszę chwilę od, odpocząć.
Dobrze, dobrze. Dobrze, Davidzie, spokojnie.
Zaraz wrócę.
Dobranoc.
O, o.
Dobranoc, Davidzie.
A, cholera. Co to było? Gdzie ja jestem teraz? Co on mi dał? Nie, brat to jest zdrajca chyba. Albo nie wiem w sumie już kim jest. Co to w ogóle za miejsce? Co to jest?
Kliknij w przycisk, Davidzie.
O kurde, to ty!
Kliknij. Kliknij w ten przycisk.
Gdzie ty jesteś? Gdzie się podziałeś? No kliknąłem i co teraz? Co jest? Kurde, schody się otwierają. Normalnie się otworzyły schody. Co jest? Co to jest za miejsce? To się dzieje naprawdę? Halo! Widziałem cię! Wróć tutaj! O kurde, lawa. Nie fajnie. Nie, zamknął się.
Przycisk, Davidzie.
Halo!
Przycisk.
Nie. Mamy...
Przycisk, Davidzie.
Mam iść dalej, czy co? Kojarzę cię, ty jesteś tym szefem kartelu, którego zabiłem. Co jest? Dobra, on tam gdzieś poszedł. Cholera, co to za miejsce? Nie wiem, co jest za tymi drzwiami, ale to idę otworzyć. Co to jest?
To niedługo twoje cierpienie się zakończy, Davidzie.
To się nie dzieje naprawdę. Ty żyjesz w ogóle? Czy to jest tylko w mojej wyobraźni? To jest które drzwi? Co to jest za miejsce w ogóle? Co to są cele? Co jest? Martwi ludzie? Każdy z nich nie żyje? Albo to jest miejsce na mnie. Tu tak samo, dwa miejsca zajęte. I trzecie wolne? To może nie dla mnie? Co to jest? Gdzie ja w ogóle jest? Trafiłem. To jest, na pewno to jest to, co brat mi dał. Ty! Wracaj tu! No i zniknął. Cholera. Lawa? Ej! Stój! To ty znowu.
Davidzie.
Gadaj, gdzie jestem.
Tęskniłeś za mną?
Nie tęskniłem, gadaj, gdzie jestem. Chcę stąd wyjść.
A dlaczego za mną nie tęskniłeś? Ja się za tobą tak.
Ty po pierwsze już nie żyjesz.
Jak to nie żyje, Davidzie?
Nie żyjesz. Zabiłem cię. Wybuchem auta.
Wiesz to, wiesz, wiesz, co dla ciebie, wiesz, co dla ciebie nie żyje?
Kto?
Davidzie,
Co? To jest Drej?
to wszystko twoja wina, Davidzie.
Stój, zostaw go! Nie, Drej! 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 Co jest ty? Gdzie ja jestem teraz? Coś mnie teleportowało. Nie. To nie może być prawda. Kim są ci ludzie?
Już niedługo, Davidzie.
Mortaniel? Co niedługo, Mortanielu? Co niedługo?
Już niedługo calusieńka prawda się okaże.
Czemu ty żyjesz? Co jest? Znowu jakieś miejsce, cholera. Nie, już mam tego dosyć. Gdzie ja w ogóle jestem? Jakaś czaszka. I jakieś przejście. Dobra, idę tam. <coughs> Gdzie ja jestem? Brat? Co ty mi zrobiłeś?
Davidzie,
Gdzie ja jestem?
pamiętaj, Davidzie, jedną rzecz. Nie możesz pod żadnym pozorem ufać każdemu.
Cześć, Davidzie.
Co?
To twoja wina. Nie zaufałeś mi od samego początku, ja ci mówiłem, żebyś mi zaufał. A teraz cierp.
Zaufałem ci, o!
Cierp!
E, co jest? Cholera, ty co jest? Pali się tu! E, co jest, kurde, muszę znowu uciekać.
Ona. Wszystko w porządku?
Halo?
Co się tu stało?
Nie wiem, co się tu stało. Nagle dom się zaczął palić.
Proszę wyjść.
Muszę do kogoś zadzwonić.
Proszę za mną do auta.
Halo, co się stało?
A Lukas, mamy duży problem. Do, dom się na Vagosach pali, brat nas zdradził chyba.
Jaki problem? Czemu? Co?
Nie wiem, coś mi podał.
Co?
Nie wiem, byłem w totalnym jakimś dziwnym śnie i tam się pojawiły różne postacie. D- ten, ten brat jednak chyba serio jest z kartelu.
Dobra, ja tam jadę, stary, jadę już do ciebie.
Prawdopodobnie szpiegiem kartelu. Zbierz mnie spod domu Vagosów.
Już, już do ciebie jadę.
Dobra.